Dzień dobry.
Witamy, dzień dobry Dropsik. Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzisiaj znowu zaczynamy od Pixel Worlds. Dropsik nagrywał ze swojego kanału też mnie w nowym stroju. Ostatnio byłem w Górnika, teraz jestem takiego niebieskiego ludka, typowo w początkowym ubranku.
No.
Dzisiaj będziemy trochę przetwarzali, remontowali i rozwiązywali sprawę kradzieży. Oczywiście z Dropsika świata.
Właśnie.
Właśnie.
Dropsik Land, polecam. A mój też. Nazwa to tutaj. Oceny są jakieś małe, bo mam nowe konto, więc nie wiem, ile są.
Ale ocen nie polecamy tylko śledzić. Polecamy też nasze kanały i polecamy, żeby je subskrybować i lajkować.
Dzwoneczkować, łapkować.
Właśnie.
Komentować też można.
Nie.
Właśnie, bo będą coraz lepsze filmiki.
Janek, a u ciebie komentarze są włączone?
No. Włączone.
Aha, a u mnie nie. Nie wiem, czego to jest wina.
Beznadzieja, bo tu tak włączyłem ten parkour ostatnio. Muszę go włączyć od nowa.
Ja nie wiem, czego to jest wina.
Okej, nie. Okej, to i tak.
Polecam to, polecam.
To chyba tak będzie teraz dobrze. Którą polecasz?
Poleciłem naszego Discorda. No bo wiesz, jakby widzowie chcieli się z nami spotkać.
No to okej. Z Discorda to prawie ma każdy widz, nie uważasz?
No i
Do kogo to się tak głos odbija?
nie wiem.
Mamma mia.
O, Damian jeszcze się nie... <clears throat> Danik się jeszcze nie włączył. Bo gra w Fortnite'a i nam trochę przeszkadza.
No.
Więc nieważne.
Właśnie będziemy też nagrywać, więc chcę być spoceńcem.
Ocenię cen, bo zaraz będziemy nagrywali z Fortnite'a.
No.
Ile już minut minęło? Ile już minut minęło?
Memet.
Dwie minęło.
Czytasz mi w myślach, no bo też tak właśnie myślałem, a nawet się nie popatrzyłem na godzinę.
2:41 sekund, jak ostatnio sprawdzałem. Pewnie teraz już 3. No to dobra, idę znowu tam, bo trochę muszę wyremontować to.
Ja widzów przepraszam, ale jak mam włączonego Bandicama, Pixel Worlds i jeszcze Discorda, to mi laguje Pixel.
Pixel Worlds chciał powiedzieć.
No, PW mi laguje po prostu strasznie, więc ja bardzo przepraszam, ale ja
O, prysznic urósł. Dwa prysznice to będzie...
częściej będę sam chyba nagrywał.
No raczej, ty będziesz raczej sam nagrywał.
A i w ogóle
Częściej, oczywiście częściej, bo nie chociaż nie wiadomo, chociaż nie wiadomo.
jak podobały się ostatnie filmiki, to możecie zasubskrybować i zlajkować te filmiki.
Dlaczego ty im dopiero pozwoliłeś to zrobić? Bez sensu.
Zobaczymy, ile to da punktów, widzowie.
Ile?
Aha.
3, tylko 3, beznadzieja.
Aha.
20 stone platformów dało 3, a dwa prysznice dały 20.
Nie to, co ja właśnie teraz zrobiłam. Nie wiem.
I'm going to my lunch.
Ile to topazy podawali? No nie, czemu to topazy nic nie dają, ale mam beznadziejne rzeczy w ogóle w ekwipunku.
O kurde.
To też nic nie daje, mimo że jest niezbywalne. Ile to by dało?
Jakąś już...
20 punktów? Tak mało. A kabuto! O kurde, to mi gała opadła.
A ile kabuto dało?
Nie, moje czapki. No, 20.
Jedno kabuto?
A czesty? 11, kurde.
Ale...
Jakie kabuto? No normalne kabuto, przecież nie szogun.
A ile Shogun daje?
Nie wiem.
Sprawdzisz?
Nie mam zielonego pojęcia.
Ja
Nie masz zielonego pojęcia, Damian.
nie wiem jak ty, Janek, masz włączone komentarze, ale ja nie mam.
Ja nie wiem.
Ja mam wyłączone. Nie wiem, jak to zrobić, żeby mieć włączone.
No to po prostu klikasz więcej informacji, tam trochę w ustawieniach grzebiesz i masz już włączone.
O gościu, wiesz, trochę to trochę za mało.
Ustawienia
Dużo trzeba grzebać.
że...
Wiesz ile moje Blue Dragon Wingsy dają punktów?
Ile?
O, to przynajmniej tyle.
Ile Blue Dragon Wings?
Czemu? O, dobra, spraykany 10 punktów by dały, beznadzieja. O, Healing Potion dało 20.
O, Healing Potion. Ja nie wiem, po co są te potiony, jak i tak prawie nikt ich nie używa, bo one są od danego poziomu.
Tin Can dało. To używaj bardzo dużo osób, ale poziomu nie mają.
No właśnie.
Czemu moje buty dają 40 punktów?
A jak się twoje buty nazywają?
XD. A te spodnie 30. Okej. I no nie, 25 BC dostałem. Beznadzieja też.
Ja też przed chwilą dostałem 25 BC. Jezu.
Takie dobre rzeczy. Ale no trochę mnie to zjadło, mnie to zjadło. To przynajmniej takie jak w zamówieniach. Po co ja mam ten świat w ogóle zamknięty, jak ja już nie jestem górnikiem? Muszę sobie zebrać Warlocka i go sprzedać. Albo coś innego z nim zrobić. Po prostu go przechować. No dobrze, to... Dropsik!
Ja?
Jesteś na Dropsik Land. Mieliśmy rozwiązać sprawę tego śledztwa, widzowie. Kogo obstawiacie? Mnie czy Damixa, z którym będę nagrywał odcinek z Fortnite'a? Zresztą wczoraj też nagrywałem.
Maćka na razie nie obstawiam.
Można zebrać te grzybki z tej sadzarni i tu trochę tych rzeczy.
Nie, nie można.
Więc...
Dirta, mogę dirta zebrać, bo ten dirt to ci chyba nie jest potrzebny.
Nie. Jest potrzebny.
Nie. Kot.
Ależ ty tego już tu nasadził.
No i mi zniszczył.
O, ale mogę przecież zasadzić od nowa. O co ci chodzi?
Ja już sam zasadziłem. Nawet...
No to ja niszczę i zasadzam od nowa.
No nie, bo to jest moje.
No to masz. No to jak jest twoje, to to jest twoje już.
Nie niszcz tego, bo to...
Warlock! Give way! Give way Warlock.
Ej, doszły nowe pistoleciki do Fortnite.
O,
No i kogo to obchodzi? Nie wiem, ale możemy sprawdzić, jak te pistoleciki działają zresztą.
Średnio. Słabe nawet są.
Ile zadają.
o w końcu ta sadzarnia się do czegoś przyda.
No nie patrzyłem jeszcze, dopiero je zobaczyłem.
No możesz zniszczyć tego dirta wreszcie, bo tam to jest obrzydliwe, nie powiem.
Nie, ale do czego jest sadzarnia? No właśnie, do sadzenia. To nie ma ładnie wyglądać, to ma się dobrze użytkować.
No tak, no. Ej, a czemu ty masz tu tyle tych motyli, które ja mam akurat potrzebne do ten... Tu masz tyle tych... O nie, ty miałeś Siren Head młot, a ja akurat na tamtym koncie potrzebowałem tego. No ja miałem tam poziom 11 i jeszcze musiałem te motchy przynosić.
Jakie ja mam w ogóle zamknięte światy? Okej. Ej, możesz sobie wziąć... Zrobić World hologram?
Nie wiem.
Portale?
Dobra, ja już się będę żegnał, bo mi się zaraz zetnie filmik.
Okej.
No, więc
No to dobrze.
ja już się żegnam. Do widzenia. Subskrybujcie, lajkujcie. No i pa pa.